Witam Państwa bardzo serdecznie. Wiosna coraz bliżej, słońce coraz wyżej, aby do maja. Niektórzy, którzy pomyśleli w ubiegłym roku o zamówieniu przyczepy, już mogą się cieszyć z jej dostawy. Mamy już na placu, mamy złożoną, jest to model EUROPROFI 5010D COMBILINE o pojemności załadowczej 28 m3. Przyczepa wyposażona w oś skrętną. Koła optymalne do tego gabarytu 620 na 40 na 22,5 cala. Zabudowa otwarta, bez linek. Walce dozujące. Sprawdzona konstrukcja. To jest aktualny model 2022. Troszeczkę została przekonstruowana klapa od automatyki załadunku. Jest inaczej rozwiązana niż w poprzednim. Standardowy rotor 800, ośmiorzędowy, 35 noży, podbieracz krzywkowy o szerokości roboczej 1,85 m. Bardzo wdzięczna maszyna. Może być zagregowana z ciągnikami o mocy od 130 do 220 koni. Teraz aktualnie jest ona już bez łańcucha na przekładni. Przekładnia w kąpieli olejowej. Kółka podbieracza wahliwe, ogumione. Wysokość pracy podbieracza. Belka wychylna w standardzie Easy Move. Tutaj klient zdecydował się na noże pojedyncze. Można maszynę zamówić z nożami podwójnymi, obustronnymi. W tym przypadku mamy dyszel górny, łamany. Może być dyszel dolny z naciskiem nawet do 3 ton. Wskazany przy przyczepach 55 tak zwanych, czyli przy większym modelu. Seria EUROPROFI to jest od 45 do 55 m3, czyli tam od 25 do 31 m3 według DIN. Bardzo popularny model. Wejdziemy na górę. Schodki otwarte. Podłoga drewniana, 4 łańcuchy, wałek szerokokątny. Przednia część podłogi opuszczona o 150 mm. Skrobaki rotoru 25 mm.
O, tutaj wewnątrz bardzo ładnie widać, jak została ta ściana przekonstruowana. Według konstruktorów możemy załadować teraz na przyczepę jeszcze więcej. Te przyczepy i tak można było fajnie załadować. Nawet z tą poprzednią klepą. Teraz rzekomo ma być jeszcze więcej. Dla użytkowników, którzy już przyczepy mają, pamiętajcie, jak wymieniacie noże, to zwróćcie uwagę, czy nóż, który kupiliście, nie jest za długi, bo żeby nie przepiłował wam rotora. Znamy takie przypadki, słyszeliśmy o takich przypadkach. Czasami oszczędzacie, kupując zamienniki noża i może potem odbić się to czkawką. Piękna maszyna. Za kilka dni trafi do swojego klienta. Pozdrawiam, zapraszam do kontaktu.